Dzień dobry. Dzień dobry, moje kochane strzelczyki na kanale Karty na Miłość. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na czytanie miesięczne na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dzisiaj do naszego czytania zaprosiłam Boski Tarot, a będziemy dopowiadać tarotem światła i cienia. Oczywiście będą też karty dopowiadające i mam ochotę już podejrzeć, jaki to anielski klucz będzie dla moich kochanych strzelczyków. Za każdą łapkę bardzo dziękuję, za każdy komentarz również i jest to bardzo miłe. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, kochani. Dzięki temu, co robicie, właśnie kanał się rozwija, ma prawo istnieć. Także dziękuję i proszę o jeszcze skarbeczki. Ja sobie te karciochy odłożę. Pamiętajcie, przy czytaniu ogólnym, tak dla wszystkich strzelców, tych słonecznych, tych ascendentalnych, może się tak, kochani, zdarzyć, że jakaś kwestia nie będzie z Wami rezonować, bądź sobie pomyślicie, że to nie dla mnie. Zawsze Wy też możecie sobie sprawdzić, w jakim znaku macie ascendent i odsłuchać tego drugiego znaku. A jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale, nie wiesz, jak się oblicza ascendent, to zrób sobie subskrybuj, dopilnuj, żeby był ciemno-szary dzwoneczek, a wtedy każdy film do Ciebie od razu. Telefon Ci da informację, od razu wpadnie, a na tam, gdzie się Wam przedstawiam, na mojej stronie, tam, gdzie jest mój opis, tam macie, kochani, link do kalkulatora i ten kalkulator sam Wam wylicza, gdzie macie Wenus, gdzie macie ascendent, może i księżyc Was interesuje. Ja ostatnio odsłuchuję <laughs> tylko, powiem Wam, księżyc, bo, bo dużo się dzieje, dużo, więc dla mnie ten znak, w którym mam księżyc, jest tym chwilowo wiodącym, ale ascendent jak najbardziej tak. Chyba że ktoś według zegara wedyjskiego, wtedy sprawdźcie swój wedyjski znak, tak? Kochani, karciochy przy Was przetasowane, nic w ukryciu, nic pod stołem, nic nieprzygotowane. Będzie się działo na żywo. Na koniec też będzie niespodzianka, tak? Jeżeli chcecie zobaczyć sobie, kochani, inny film, to na sekcji playlista, tak? W sensie znaku zodiaku. A jeśli na przykład do wyboru grupy, co on czuje, jak się oczyszczać, czytanie dla wdów, wdowców, różne inne znajdziecie w sekcji wideo, wybierz grupę, wybierz obiekt, tak? Rozkład, który Wam zrobię, to taki, który nosi nazwę rozkład Krzyżu Celtyckiego. Ci, co są już ze mną dłużej, to już go na pewno znają. Moje kochane strzelce, no to co ja bym Wam tutaj mogła powiedzieć? Życzę Wam powodzenia. Zaczynamy. Żyj własnym życiem.
Taki dostałyście anielski klucz. Natomiast przesłanie od Izabeli brzmi tak. To jest właściwy czas, by podjąć nowe wyzwania, a twoje nadzieje się spełnią. Wow. No strzelczyki, ja was znam, ja wiem, że wy jesteście zawsze dla wszystkich, wszystkim pomożecie, sami nie zjecie, innym dacie, tak? Czas najwyższy zająć się sobą. I marzec was o to prosi. Żyjcie własnym życiem, podejmijcie decyzje i wierzcie, że wasze nadzieje, marzenia trzeba marzyć. Ktoś tutaj napisał ostatnio, że a co w przypadku, jak się już nie ma marzeń? Kochani, zawsze są marzenia. Mieć nowy obrus, mieć nowe kwiatuszki, być zdrowym. Nigdy nie jest tak, że w danym momencie nie mamy jakiegoś marzenia. No. Ja mam takie marzenie, żeby składka z zusu była niższa. <laughs> Naprawdę. Kochani, zaczynamy. Wychodzicie do mnie z kartą Brawo, ośmiu buław. Buławy to wasza energia, czyli moje kochane strzelczyki, tyle energii, co wy będziecie miały, zapału, chęci i radości w marcu, może właśnie spowoduje ta wiosna, która przychodzi, że będzie chciała tutaj u was zamanifestować się. Dlaczego skaczesz? Kto u nas jest, co? Widzicie, trzeba czasami pogadać. Moja biedna. Kogoś mamy chyba. Dokładamy dalej. No dobrze. dziesięć buław. Koniec trudności. Poka- pokonacie wszelkie trudności, zadania. Może coś, kochani, nie szło. Na przykład reperowaliście zęba, samochód i nie szło. I takie części, i taki lekarz, i to. I teraz, kochani, ja podejrzewam, że wy powiecie, koniec, żyję własnym życiem, własnymi sprawami, zajmuję się swoimi zębami, swoim samochodem, nie będę wszystkim pomagać, biorę się za siebie. Bo zobaczcie, ile mieliście ciężarów od innych ludzi. Aż was to po prostu, yy, brzydko mówiąc, yy, pochyliło i mogliście się czuć po prostu przytłoczeni, że jesteście dla wszystkich, a dla siebie nie macie czasu. Koniec, no, koniec. Trójka kielichów, jakieś radosne wydarzenie będzie w marcu. W przyczynie problemu, kłopotów, które mogą Wam sprawić w miesiącu marcu, może być nadmierna nadgorliwość. I tutaj bym y, Strzelczyki się nie spieszyła, przemyślałabym wszystko pięć razy. Bo w podstawie czytania <laughs> wasza karta i podejrzewam, że inni mogą mówić zwolnij, a wy i tak zrobicie to, co myślicie. No ale czasami trzeba. Kłótnie, spory, waśnie odchodzą skarby do przeszłości. Nie wiem, z kim tam mieliście zatarg, nie wiem, o co poszło. W każdym bądź razie wy nie chcecie już żyć, um, może nie odzywając się i stwierdzicie, że, że te kłótnie nie służą wam do niczego, ale też takie agresor, agresorowe, nie wiem, czy jest taki wyraz, takie zachowania niefajne, może koleżanek, może sąsiadów, może znajomych, stwierdzicie, że, że wam nie po drodze, no, że tego za dużo było. Słuchajcie, co, o czym myślicie? O jakichś zmianach? Tak. Słuchajcie, część z Was myśli o przeprowadzce, część z Was myśli o stworzeniu na przykład własnej firmy, o rzuceniu pracy, o jakiejś zmianie, której, której nie będzie potem odwrotu, czyli nie będzie można wrócić. Jeżeli rzucasz pracę, być może nie będziesz mógł później, czy mogła do niej wrócić. Wiecie, o co chodzi, tak? Coś w ten deseń. Myślę, że w połowie miesiąca strzelczyki ruszą ostro. Ruszą ostro. Ci, co chcą kupić, zakupić, kochani, środek lokomocji, jak najbardziej w drugiej połowie miesiąca marca, ale podejrzewam, że czeka Was jakiś wyjazd. Gdzieś może się udacie. Zobaczmy tu Waszą osobę. Pięknie, koło fortuny, ale po prostu macie ochronę z góry. Dla mnie to jest taka informacja, że los Wam zsyła e, same niespodzianki, dobre rzeczy, wyzdrowienie. E, szczęśliwy traf, jeśli na przykład będziecie szukać samochodu, nagle znajdziecie po prostu rewelacyjny. Ci, co chcą zajść w ciążę, słuchajcie, żeby nie było wpadki. Żeby nie było wpadki, jeżeli ktoś chce, a jeżeli ktoś planuje, to ja myślę, że ta druga połowa miesiąca jest bardzo, bardzo dobra, a ci, co nie chcą, to muszą uważać, tak? Co z tymi waszymi znajomkami, rodziną? Słońce! Słuchajcie, ja mam... Mi przyszło do głowy albo zodiakalny lew, który będzie wam pomagać, albo jakieś słoneczko przyjdzie na świat, czyli może jakiś wnuk, wnuczka, albo ktoś przyjedzie, bo tutaj widzę taką ogromną radość, dzięki komu po prostu te smutne dni staną się radosne, tak? Może wreszcie spotkanie z przyjaciółką, z przyjacielem, no może nareszcie. Boicie się czegoś? Tak. Słuchajcie, część z Was mogła otrzymać na przykład wyniki i te wyniki mogły być e, niezadowalające, proszę się nie załamywać, dlatego że wystarczy, kochani, pójść do lekarza, tak, przyjmować regularnie to, co pani doktor przepisze i, i wy po prostu nad wyraz się będziecie tylko e, przejmować i denerwować, tak? Rada. <laughs> Paź buław. Wiecie co, jak widzę pazie, to mam na myśli, że tutaj najważniejsze będą dzieci. Może ferie macie, może spędźcie trochę czas z dzieckiem, ale część z Was może by się zajęła też wewnętrznym dzieckiem. Zróbcie coś dla siebie, kochani. Tutaj mamy tyle kart potwierdzających, że wreszcie coś trzeba skończyć, a, a wlecze się to y, od bardzo, bardzo długiego czasu. No. Ogólnie nie macie, nie macie złego czytania, ja Wam powiem, bo nawet jeżeli coś dla Was się skończy, jakaś znajomość, czy powrócicie do zdrowia, to, to Wy po prostu będziecie aż przeszczęśliwe, że dzięki tej wiadomości będziecie miały siłę kontynuować następne sprawy, następne rzeczy, czy budowanie domu, czy, kochani, kolejne zlecenia. Mam też tutaj, kochani, na stole dużo męskiej energii. Pazie, rycerze. Ja tak mam. Tu jest jeszcze jeden paź. Słuchajcie, mnie się wydaje, że dzieciaczki. Nie wydaje mi się, jestem pewna. Wy więcej czasu. Może faktycznie teraz u Was są ferie, u mnie już były. Może u Was teraz są ferie, kochani, i po prostu trzeba będzie tym dzieciom jakoś ten czas zorganizować, nie? Albo wyjazd z dziećmi, słuchajcie, tylko sobie kucyk zrobię. Wyjazd z dziećmi. Będziemy dopowiadać, zaraz Wam, zaraz Wam powiem. Słuchajcie, jeśli coś się skończy nagle, to nie żałujcie, bo los ma dla Was naprawdę, jeżeli stwierdzicie, ojej, szkoda, ojej, nie ma tego, chciałam to kupić, nie żałujcie, bo los Wam specjalnie to zabiera, bo coś lepszego ma dla Was. No. Skarbeczki, to podglądamy e, te pierwsze karty. Dlaczego osiem buław? Dlaczego Wy będziecie tacy energiczni? Co to się stało? E, dzięki czemu e, macie tę siłę? No może, kochani, wychodzicie na przykład z żałoby. Dziewięć buław. Księżyc. Wszystko staje się jasne. <laughs> Tak. Wasza cierpliwość została nagrodzona.
Bardzo ładne karty. Ja podejrzewam, że zaczynamy od pracy. Jeżeli są tutaj strzelczyki, które pracowały na siebie, czy pracują, mają działalność, to efekty tej żmudnej, ciężkiej pracy zaczynają przynosić e, profity. Jeżeli tutaj e, moje słoneczka długo, długo siedziały w domu, na przykład z dziećmi, nie umiały znaleźć pracy, e, ten okres rozsyłania, wysyłania, szukania, może i to powoduje, kochani, wiosna, może i, kochani, ktoś z rodziny Wam tutaj pomoże w związku z, z tym, żeby gdzieś Was zatrudnić, bądź wskaże Wam drogę gdzie, bo mamy tutaj też wybór. I słuchajcie, przy tej karcie ja sądzę, że te nadzieje, że, że tutaj się rodzi to drzewko, a może się rodzi dziecko, a może się dowiecie, kurczę, że jesteście w ciąży albo wasza osoba i to spowoduje, kochani, taki nowy, nową ochotę do życia, tak? Może te wiadomości, że jesteście zdrowi, że wyniki się poprawiają dzięki temu leczeniu, który kontynuujecie, tak? Bardzo ładnie. Ja Wam powiem tak, że wiele z Was zajrzy do lekarza, ale dokładamy jeszcze, kochani, do tej as kielichów, mag, do tej dziesiątki buław i słońce. Tak jak powiedziałam, kochani, tu jest potwierdzenie moich słów, że ta radość, która w Was będzie, ona da, wa, da Wam tyle siły, tyle mocy, że Wy będziecie mogli nawet z niczego zrobić coś, tak jak się mówi, zupę zrobię z niczego, tak? I Wy będziecie po prostu tymi informacjami, tymi sprawami, które się zaczną dziać w biegu szybko i dla Was korzystne, że naprawdę, jeżeli tutaj skarbeczki tylko dacie, bym powiedziała sobie szansę na to, żeby iść do tego lekarza, żeby powiedzieć prawdę, co was boli, to macie szansę, kochani, na wyzdrowienie, macie szansę na to, żeby uleczyć swoje serduszko po na przykład złamanej miłości, czy tam was ktoś zostawił. Jeżeli tak faktycznie było, to wy sobie w marcu powiecie, koniec, nie będzie nikt mną rządził, ja mam serce widocznie tak duże, że obdzielę pozostałe osoby. I jeżeli z kimś pracujecie, współpracujecie, ta współpraca się poprawi. Ta osoba, która, z którą było ciężko się dogadać, nagle okaże się ludzka, nagle wam może um, uda się coś razem tutaj stworzyć, ale podejrzewam, że dla wielu z Was, kochani, to jest bardzo szczęśli-, bardzo szczęśliwy będzie miesiąc marzec. I powiem tak, że jeżeli posłuchacie się ostrzeżenia, żeby nie ciągnąć dziesięć srok za ogon, żeby nie wchodzić w układy trójkątne, tak, żeby najpierw sprawdzić tego nowego człowieka, żeby sprawdzić, czy, czy wszystko wiesz, czy wszystko umiesz na ten egzamin. Jeżeli się tego posłuchasz, to nie wdepniesz drugi raz w to samo bagno. Będzie mógł, będzie, będziesz po prostu mógł dalej po swojemu tworzyć, tak jak ty chcesz. Nie to, jak ktoś chce, jak ci zostało narzucone, tylko jak ty chcesz. W ogóle ja widzę w was dużo, dużo takiej pasji, dużo zapału, dużo e, dołożymy do tego króla buław, który jest chętny. No, słuchajcie, moje single, kochankowie, rycerz kielichów, dziewięć kielichów, wyznanie miłości, ślub, zaręczyny, spotkania. Obojętnie, czy jesteście w związku, czy jesteście samotnymi singlami, czy jesteście po prostu przyjaciółmi, widzę wyznanie miłości, widzę spotkania, otrzymanie listu miłosnego, dostanie propozycji. Przy dziewiątce kielichów będziecie aż skakać do księżyca z radości. I ja to, kochani, też widzę w tej karcie. Powiedziałam wam, przepiękny miesiąc, cudowny. Moje kochane single, no zbliża się wiosna i wiosna w waszym serduszku tak. A jeżeli bym miała powiedzieć o pracy, idźcie na tę rozmowę. Idźcie na tę rozmowę. Jeżeli chcecie otworzyć spółkę, karta kochanków jest bardzo dobrą kartą, mówiącą o współtworzeniu i będzie to taka rodzinna atmosfera. Patrzcie. Czemu ta piątka mieczy odchodzi do przeszłości? Czemu te nerwusy? A, może, kochani, było tak, że ktoś wszystkie pochwały, wszystko, co, co się udało razem wspólnie załatwić, ktoś brał to do siebie, wygrane do siebie, premię do siebie. Może tak znacie się tylko na przykład z internetu, może tylko ze sobą pisaliście i stwierdzicie, że ta osoba jest za agresywna, że ona lubi sprzeczki, że ona obgaduje i stwierdzicie, że lepiej się poczujecie po prostu bez niej. Co planujecie? O czym myślicie? Czemu jest ta, ta karta? Szóstka pentakli, królowa mieczy, i sprawiedliwość. Słuchajcie, albo chcecie coś sprzedać, kupić, na przykład działkę, mieszkanie. Wszystkie te karty, które tu leżą, to mówią o tym, że to jest bardzo dobry pomysł. Szóstka pentakli, że znajdziesz na przykład, jeżeli to jest działka, znajdziesz taką działkę, która tobie się spodoba w danym miejscu. Oczywiście sprawy urzędowe musisz pozałatwiać, wszystko sprawdzić, czy tam jest wszystko legalnie, ale ponieważ mamy sprawiedliwość jako wynikową kartę, to yy, wydaje mi się, że bardzo dobrze sprzedasz, bardzo dobrze kupisz i bardzo dobrze y, wszystko będzie tak załatwione. Po prostu po twojej myśli, tak jak być, kochani, powinno. Y, Dla części z Was w drugiej połowie marca wyjazd, a może do Was ktoś przyjedzie. Może na święta, kochani, kto to wie. Tak, znowu mamy, patrzcie. Szóstka mieczy, as mieczy. Planujcie, planujcie i rydwan. Dwa razy rydwan mamy. Kochani, druga połowa miesiąca. Patrzcie, dwa razy ta sama karta. Albo kupujecie rower, auto, ciągnik, albo jedziecie w podróż. I to jest podróż, która musi się odbyć. Musicie może odwiedzić kogoś z rodziny. Może ktoś przyjedzie do Was, może się dawno nie widzieliście. Jeżeli by Wam przyszło do głowy zrezygnować z tego, to powiem Wam tak, że byłby to błąd. Spotkanie, kochani, rodzinne. Chrzciny, wesela, urodziny, święta w dużym gronie. Dawno się nie widzieliście, ogromna radość. Słuchajcie, moje strzel- strzelce, muszę to powiedzieć, bo mi to cały czas chodzi po głowie. Wami opiekuje się osoba, która jest u góry. Macie ochronę z góry. Ktoś y, po prostu patrzy tam z góry i widzi, że było Wam bardzo ciężko, szczególnie przez ostatnie dwa miesiące, tak podejrzewam. Może nawet i pół roku u niektórych, albo i cały rok, bo, bo może i to był też rok. Także skarby, koniec, zaczynamy nowy początek, radosny początek. Dla Was przychodzą niespodzianki od losu. Trójka pentakli, czwórka kielichów, nie spodziewacie się tego kompletnie, i siódemka różdżek. Nie bronić się przed tym, nie bronić się, przyjmować te zmiany, nie myśleć za dużo, bym powiedziała, bo ja wiem, że wy wszystko umiecie zrobić sami, najlepiej, ale czy, czy nie warto na przykład wynająć sali i zaprosić tam wszystkich na obiad? Czy musisz stać dwa dni i potem trzy dni cię będzie boleć kręgosłup, nogi? Hmm? Wielkie niespodzianki od losu. Coś z rodziną związane, coś z domem związane. Kochani, tu jest uśmiech losu. Ja nawet śmiałabym twierdzić, Że tu będą zaręczyny. Że tu będzie rozmowa o wspólnym mieszkaniu. No słuchajcie, jeżeli tak jest, no to ja bym zjadła jakieś dobre ciasto <laughs> weselne. Kochani, bardzo dobre kontakty z rodziną, z przyjaciółmi. dziesięć kielichów, osiem buław, zaproszenia, wyjazdy, chęci. No słuchajcie, jeżeli są tutaj single, to Wam się po prostu tak bardzo ta osoba spodoba, tak Wy się tej osobie spodobacie, że tutaj będzie, że ja już wiem, że Wy mnie nie będziecie słuchać, to, to już wiem, bo nie będziecie mieli na to czasu, ale bardzo dużo rozmów przez telefon, przez internet, y, osobistych, bardzo dużo spotkań. Y, teraz Wam wszystkie znaki mogą zazdrościć, a Wy będziecie aż zmęczeni. Podejrzewam, że nie będziecie mieć czasu dla siebie, a z pentakli, no, nie będziecie mieć czasu <laughs> dla siebie, ale Wy go znajdziecie, bo Wy lubicie być we wszystkich miejscach, w różnych miejscach. Ja podejrzewam, że, że ta rada jest adekwatna do Was, że Wy jesteście po prostu jak młody Bóg w tej chwili, jak taki młody dzieciak, który jest wszystkim zaciekawiony, zainteresowany, wszędzie musi być, wszystkiego musi dotknąć, wszystkiego musi spróbować. Wasza karta. Król Buław. Bądź osobą odpowiedzialną, postaw na swoim, żyj własnym życiem. Jeżeli się komuś nie podoba, niech idzie tutaj, w tą stronę, tak? Kochani, piękne czytanie, bardzo piękne. Ja jestem pod wrażeniem. Dla wielu z Was ym, może i otworzy się, kochani, puszka szczęścia, puszka takiego etapu, że nareszcie poczujecie ulgę. Obojętnie skarby, czy wy chcecie znaleźć miłość, czy wy się chcecie pogodzić ze swoim partnerem, partnerką, czy wy chcecie do kogoś wrócić, na to są ogromne szanse. Tu jest po prostu um, zrozumienie, tu jest dogadanie się, tu są przeprosiny, tu jest zaproszenie na randkę, tu jest niesamowite szczęście. Jeżeli ktoś chce być samotnym z wyboru, i teraz posłuchajcie mnie, single, jeżeli wy uważacie, że jeszcze nie doszliście do tego momentu, to wam się po prostu będzie pchać ktoś, kto wam chce udowodnić, pokazać, że jest was wart i możecie mieć tak zwanego adoratora, ale już nie cichego, bo ten adorator się po prostu ujawni. Dla osób, które się kimś interesują, to ja to powiem, że będziecie robić to bardziej subtelnie, czyli nie będziecie pokazywać, nie będziecie o tym mówić, ale będziecie cierpliwie czekać, żeby was ta osoba zauważyła i dopiero gdzieś w drugiej <laughs> połowie miesiąca bądź pod koniec postanowicie coś z tym zrobić, ale i tak będziecie dużo, dużo o tym myśleć, co tutaj wymyśleć, co tutaj zrobić. No i uważajcie, kochani, bo mm, Możecie na przykład zacząć od szukania rodziny tej osoby, od dowiadywania się. No ale na pewno, na pewno zdobędziecie się na odwagę, kochani, i, i ja myślę, że nawet te single, które są takie zaborczo, nie, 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 ja nikogo nie chcę, to jednak w marcu po prostu słoneczko do Was się uśmiechnie. Tak jak powiedziałam, nie kochamy w walentynki, kochamy cały rok i ja widzę, że u Was w marcu to będzie miesiąc miłości, mił- dogadania się, radości. Ja nawet, kochani, myślę, czy wy, jeżeli są tutaj osoby, które czekają na rozwód, czy wy nie będziecie miały takiego spokojnego rozwodu. Ja znam parę, która razem jechała na rozwód, potem poszli na obiad, na kawę i u was, kochani, jest podobnie. Dogadacie się. Dogadacie się na każdym polu. Może ktoś przyjedzie z zagranicy do was, może ktoś przyjedzie z dalekiej wody. Kochani, wielkie szczęście, wielka radość w rodzinie, ogromne szczęście, nowa miłość. Przy was tasowane. Kochani, ja mam gęsią skórkę na całym ciele, ponieważ ja nic nie mam przygotowane. Wy wszystko widzicie, co ja robię. Dla singli nowa osoba wchodzi w wasze życie. Dla pozostałych romantyczne uczucia, albo będziecie sobie robić kolacyjki. Jeżeli macie, już jesteście w związku, to dla was yy, może jakaś rocznica, może po prostu przypomnicie sobie, że ta osoba jest dla was najważniejsza. Może wystarczy kupić, kochani, kwiatuszki, przynieść świeczunię i zrobić kolację taką przy świeczuniach. Czemu nie? Patrzcie, jaki macie cudowny miesiąc. Zadbajcie o siebie i o miłość też do siebie, tak? Skarby, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie horoskopu miesięcznego. Zapraszam Was bardzo serdecznie ponownie. Dziękuję za każdego lajka, dziękuję za każdy komentarz, za wsparcie kanału. Jacy Wy jesteście kochani. Jak rano piję kawusię, to ja od razu wiem, kto mi tą kawusię postawił. Wrzuciłam Wam linka, kochani, w opisie, jak można kupić mi kawusię. Bardzo Wam dziękuję. To jest taki miły gest, że naprawdę, no, chylę czoła. Chylę czoła, naprawdę. Kochane strzelczyki, udanego miesiąca marca. Koniecznie napiszcie, czy ta sytuacja Was dotyczy. Buziaki, pa!